Cześć wszystkim, witam na kanale Tajemnice Kryptowalut. Słuchajcie, ze względu na to, że do końca kwietnia jest deadline na rozliczenie swoich podatków, podatków od kryptowalut, dzisiaj zaprosiłem osobę mega kompetentną, która odpowie Wam na pytanie, czy w ogóle warto płacić podatki i na co zwrócić szczególną uwagę. Moim gościem dzisiaj będzie Maciej Grzegorczyk, radca prawny i doradca podatkowy z kancelarii K H G. Tutaj możecie Maćka znaleźć w serwisach Kryptoprawo oraz kryptopity kropka p l, do którego będziecie mieli również zniżkę na nasze hasło, ale o tym dowiecie się już z filmu. Także nie przedłużając, zapraszam na materiał. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Cashify, sieć kantorów kryptowalut, dzięki której z aplikacji Dotbi zakupisz kryptowaluty w ponad jedenastu tysiącach punktów w Polsce, a na hasło Tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Cześć wszystkim, witam na kanale Tajemnice Kryptowalut. Ja jestem mister Hyde, a dzisiaj jest ze mną Maciej Grzegorczyk. Tutaj Maćka zaprosiłem, aby porozmawiać o podatkach, o kryptowalutach, gdyż zbliża się deadline rozliczeń w, Pol- w Polsce. Mam nadzieję, że wybrane przez Was tutaj pytania nam pomogą. Cześć Maciek.
Cześć, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie. Tak jak ustaliliśmy, najpierw pójdziemy po bardzo krótkiej i konkretnej prezentacji, a później jeszcze uzupełnimy waszymi pytaniami, które do mistra Hyde'a zostały wysłane i postaramy się odpowiedzieć na wszystko w sposób jak najbardziej konkretny i właśnie praktyczny.
Tak jest. Tak jest. Okej, także Maćku, w sumie oddaję Tobie głos. Lecimy z prezentacją.
Tak jest. Dobra. Słuchajcie, pierwsza rzecz, takie zupełne podstawy dla tych, którzy wchodzą na rynek kryptowalut, są w trakcie swojej pierwszej hossy. Podatki od krypto nie są wcale ciężkie w Polsce, mamy całkiem fajne przepisy. Jeśli masz nadwyżkę przychodów nad kosztami w roku podatkowym, to płacisz po prostu dziewiętnastoprocentowy podatek od zysków kapitałowych. Jeśli twój zysk, twój dochód byłby, byłby ponad milion złotych, to po, oprócz tych dziewiętnastu procent podatku musisz jeszcze zapłacić cztery procent daniny solidarnościowej. Mamy zasadę krypto, krypto i krypto fiat. Zasada krypto fiat polega na tym, że każda wymiana krypto na fiat musi być odpowiednio przychodem albo kosztem, także jeśli handlujecie na giełdzie do fiatów, to za każdym razem każda ta transakcja podbija wam odpowiednio przychody i koszty, a, jak wy, a im większe macie te przychody i koszty, tym większa szansa niestety, że dostaniecie w przyszłości jakąś kontrolę. Ale to nie znaczy, że też trzeba się jakoś specjalnie obawiać. Jeśli mamy natomiast wymiany krypto na krypto, jak choćby do stablecoinów, które bardzo polecam, żeście handlowali do stablecoinów, to wtedy te wymiany są neutralne podatkowo.
Rozliczamy się w ramach roku podatkowego, czyli patrzymy trzydziestego pierwszego grudnia, jaki jest nasz wynik podatkowy i następnie do końca kwietnia, do trzydziestego kwietnia składamy deklarację P I T trzydzieści osiem i wówczas płacimy podatek. Najłatwiejsza forma optymalizacji podatkowej, która jest no, już dosyć takim standardem na rynku krypto, polega na tym, że jeśli nie chcemy zapłacić podatku, bo wychodzi nam nadwyżka przychodów nad kosztami w ra-, w ramach roku podatkowego, to po prostu na koniec roku podatkowego, czyli najpóźniej właśnie na ten koniec grudnia, musimy znowu odkupić za te wszystkie fiaty albo za część fiatów krypto po to, żeby zrównać sobie przychody z kosztami. Bardzo często jest to stosowane jako takie rolowanie tego podatku do przodu i w ten sposób nie, tego podatku nie trzeba płacić na razie, no ale w przyszłości w końcu jak nie odkupisz tego krypto, to będziesz musiał zapłacić podatek. Przed dwa tysiące dziewiętnastym roku nie mieliśmy naprawdę żadnej kontroli. Między dwa dziewiętnaście dwa dwa trzy, możecie zobaczyć, było dwadzieścia jeden w naszych przypadkach klientów, którzy się do nas zgłosili. W samym styczniu natomiast mieliśmy zatrzęsienie kontroli i czynności sprawdzających i ta liczba przekroczyła już wszystkie poprzednie lata. Także o ile samych kontroli nie ma może jakoś specjalnie dużo, patrząc na ogół podatników, to fiskus bardzo zwiększa swoje zaangażowanie pod względem kontroli i czynności sprawdzających.
A powiedz mi jeszcze, jeżeli można, odnośnie tych kontroli, bo myślę, że dużo ludzi, którzy nas będą oglądać, to są zwykli ludzie, którzy sobie gdzieś tam, nie wiem, kupił bitcoina czy ethera, zaro- zarobił, no nie wiem, na tym razy dwa, razy trzy, będzie chciał to sprzedać.
Ci z Was, którzy tak?
Czy tacy ludzie, tacy zwykli po prostu kowalscy, którzy coś tam zarobili, no mają się czego obawiać w przypadku kontroli? Bo myślę, że to jest pytanie, które też często pada.
Specjalnie nie mają się czego obawiać, no bo raczej nie dostaną tej kontroli. Ja widzę, że kontroli najwięcej mamy wtedy, kiedy ktoś ma dochód tak siedemset pięćdziesiąt do osiemset tysięcy złotych. Przy takim dochodzie po prostu ten fiskus się mocniej uaktywnia. Jeśli ty kupiłeś sobie fragment krypto, fragment bitcoina po prostu i sprzedałeś go nawet z zyskiem razy dwa, razy trzy, czyli kupiłeś za pięćdziesiąt tysięcy i teraz sprzedasz za sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy złotych, twoja szansa na kontrolę jest no mniej niż jeden procent, czyli będziesz musiał być naprawdę wyjątkowym pechowcem, żeby tą kontrolę dostać. Także nie chcę was straszyć, że tutaj jest jakaś wielka szansa na tą kontrolę. Ta szansa jest bardzo, bardzo niska.
Okej, super.
A przechodząc dalej, ci z Was, którzy mają większe zyski, mogą się zastanawiać nad optymalizacjami podatkowymi. Zapomnijcie o kwestiach, że za, tak jak dużo osób mówi, załóżcie spółkę w Estonii czy w Gruzji, pożyczcie tam swoje kryptowaluty, sprzedajcie te kryptowaluty i następnie pożyczcie fiaty do siebie jako do osoby fizycznej. To nie działa, te spółki są wydmuszkami. Realną opcją zmiany optymalizacji podatkowej jest po prostu zmiana rezydencji podatkowej, ale to jest tylko jak ktoś ma dochody wielomilionowe, wtedy można się roz-, wtedy można się zastanowić nad tym, żeby wybrać albo kraj, w którym jest zwolnienie podatku od kryp-, przy podatku od kryptowalut wtedy, kiedy trzymamy określony, określoną ilość czasu, tak jak na przykład choćby właśnie Portugalia, Luksemburg, Niemcy, ta określona ilość czasu to jest standardowo jeden rok, aczkolwiek w Luksemburgu pod potencjalnie jest to mniejsza liczba, ilość czasu, albo zmieniacie na taką rezydencję podatkową, gdzie nie ma podatku po prostu od zysków kapitałowych, nie ma takiego podatku pitowskiego. Częstym wyborem są Zjednoczone Emiraty Arabskie, ale również na przykład Kambodża i coś takiego widzę, że coraz więcej podatników używa. Na co, na co uważać przy zmianie rezydencji? Na to, żeście nie sprzedawali tych kryptowalut na polski rachunek bankowy. Niestety przy zmianach rezydencji największy mamy problem z uruchomieniem nowego rachunku bankowego, że dlatego klientu jest, dla tego banku jesteście klientem wyższego ryzyka, no bo jesteście nierezydentem da, danego kraju przy samej przeprowadzce, dopiero uzyskujecie tą rezydenturę, uzyskujecie certyfikat rezydencji docelowo, ale to dla banku wiąże się z potencjalnie wyższym ryzykiem i często transakcje kryptowalutowe, tak jak w Polsce, tak za granicą, potrafią być blokowane. Tutaj możecie sobie zobaczyć przykładowe zajęcie rachunku bankowego. W tym momencie fiskus widzę, że głównie kontroluje dwa tysiące dziewiętnasty i dwa tysiące dwudziesty rok i tak jak powiedziałem, podatnicy z wielomilionowymi dochodami, to właśnie oni coraz częściej są kontrolowani. Mniejsi podatnicy czasami dostają czynności sprawdzające. Czynności sprawdzające to jest takie luźne zapytanie fiskusa odnośnie twoich dokumentów, dowodów sprzedaży, zakupu kryptowalut. I jeśli masz czynności sprawdzające, a nie rozliczyłeś się poprawnie, czyli przypadkiem bądź nie przypadkiem, ale zapomniałeś o prawidłowości rozliczenia, coś pominąłeś po prostu, to ja wówczas radzę złożyć od razu zaległy, zaległy P I T, czy to w sytuacji, kiedy nie składałeś deklaracji, czy musisz skorygować tą deklarację razem z czynnym żalem i w takim przypadku unikniesz kary, no bo jeśli składasz prawidłowo deklarację docelowo razem z czynnym żalem, to nie dostaniesz później kary z kodeksu karnego skarbowego i często jest to lepsze rozwiązanie.
A jakie są kary?
Słuchaj, kary na rynku kryptowalut w tym momencie ich prawie nie ma. Ich nie ma z tego względu, że na przykład ludzie, którzy no nie składali deklaracji podatkowych, ale nie wychodził im podatek do zapłaty albo w ogóle nie mieli sprzedaży krypto, nie złożyli samej deklaracji zakupu, no bo niestety też trzeba złożyć samą deklarację zakupową.
Mhm.
Nie miałem jeszcze dotąd przypadku, żeby ktoś dostał na tym tle karę, no z kodeksu karnego skarbowego.
To jest dosyć ważne z tego względu, że dużo ludzi właśnie się z-, obawia tego, mm, no bo jest, jest taka zasada niby, że siedemdziesiąt pięć procent kary można nawet dostać, nie?
Pierwsze kary. Tak, ale to nie jest stosowane w takim przypadku, no bo wy siedemdziesiąt pięć procent jest stosowane wtedy, kiedy masz dochody z nieujawnionych źródeł, a jeśli, przepraszam, jeśli ty sprzedawałeś krypto, to ty masz źródło, gdzie było, jakie jest źródło zysku, oczywiście zakładając, że to nie, krypto nie jest niewiadomego pochodzenia, tylko że naprawdę wytradowałeś te krypto i nie ma w tym względzie żadnych problemów.
Mhm. Tak, zgadza się.
Także bez obawy na podatek siedemdziesięciopięcioprocentowy składajcie te deklaracje podatkowe i wtedy nie będziecie mieli czego się obawiać. Jeśli już kogoś złapią, no bo na etapie kontroli, czynności sprawdzające, a kontrola to są dwie różne rzeczy. Jak dostajesz kontrolę, to już nie możesz złożyć zaległej deklaracji podatkowej. W każdym razie, jeśli komuś by zrobili kodeks karny skarbowy, bo na przykład nie odprowadził podatku w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, no i wiecie doskonale, że nie odprowadziliście tego podatku, złapali was za rękę i robią wam, robią wam sprawę z kodeksu karnego skarbowego, to co ja może, możecie myśleć, że wszyscy prawnicy chcą zawsze wojować, a wtedy, kiedy jest szansa wygrać, to wtedy faktycznie walczymy z klientami o, o to, żeby nie dostawać kary, ale są takie sprawy, gdzie trzeba zrobić dobrowolne poddanie się karze. No i teraz zobaczcie, i tak z praktyki, jeśli nie zapłaciliście podatków w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy złotych i zrobicie dobrowolne poddanie się karze, to typową karą, jaką dostajecie, oprócz, oprócz tego, że musicie zapłacić zaległy podatek i odsetki, to ta typowa kara wynosi około piętnastu do dwudziestu procent tego niezapłaconego podatku, czyli dostaniecie dodatkowo około dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych, jak trzeba, jakie będzie trzeba dopłacić, oprócz podatku, oprócz odsetek, oprócz kosztów postępowania wynoszące około półtorej tysiąca złotych, to jeszcze te właśnie dwadzieścia trzydzieści tysięcy z kodeksu karnego skarbowego, wtedy, kiedy robicie dobrowolne poddanie się karze. Jak nie robicie dobrowolnego poddania się karze, to niestety te kary mogą iść nawet w miliony złotych, nawet w dziesiątki tysięcy, w setki tysięcy. Tam wtedy każdy w ramach postępowania ustala się tą właściwą karę, ale na razie tych kar naprawdę było bardzo, bardzo mało i nie zdarzyła mi się kara większa niż kilkadziesiąt tysięcy złotych. Także też bez strachu, ale odprowadzajcie te podatki, żeby nie mieć problemów. Sprzedaż anonimowa i co się zmieni trzydziestego pierwszego grudnia, czyli już wkrótce. Często się mówi o tym, że sprzedaż w kantorach krypto jest zupełnie anonimowa, ale wiedzcie, że przy sprawach karnych naprawdę śledzą portfele kryptowalutowe, więc, więc uważajcie, to nie jest wcale tak, że jakiś kantor będzie chronił.
A właśnie, w sprawach karnych kogo by to dotyczyło? Czy to, bo jakby pierwsze, co się nasuwa, no to nie wiem, hakerzy, którzy kradną krypto, tak, może to wchodzić sprawa karna, ale...
Tak. Tak, ale to jest, to jest, to jest taka sprawa już jakby czysto karna, a tutaj chodzi o podatników, no bo popatrz, jeśli ty pójdziesz do kantoru kryptowalutowego i podzielisz te swoje transakcje, nawet za wiedzą, zgodą tego kantoru, jakby jesteście w takim cudzysłowiu, w porozumieniu, że dzielicie sobie te transakcje i ten kantor nie tylko z wami będzie robił coś takiego, ale jeszcze z setką innych osób.
Mhm.
No i zdarzyło nam się w tym roku, mieliśmy kilka zatrzymań karnych, gdzie te kantory kryptowalutowe dostawały zapytania od prokuratora, kto jeszcze przychodził do tego kantoru i sprzedawał w sposób anonimowy, że dzielił tą transakcję, że nie chciał odprowadzać podatku, innymi słowy, więc uważajcie, bo raczej to nie będzie miało do was zastosowania, raczej ten kantor nie będzie miał żadnych problemów, ale widzę coraz więcej spraw karnych na rynku. Od trzydziestego pierwszego grudnia zniknie próg tysiąca euro, kiedy standardowo nie robi się K Y C w ramach środków bezpieczeństwa finansowego. No po prostu instytucje obowiązane korzystały z tego limitu tysiąca euro, ten limit docelowo zniknie, także w ramach Unii nie będzie się już dało tak sprzedawać z kantorami kryptowalutowymi, ale dalej będzie brak limitu przy dwóch osobach fizycznych, z których żadna nie korzysta, że przy tej transakcji, jak ja z mistrem Hyde'em byśmy zrobili sobie transakcję, to taka transakcja nie wymaga robienia kyca przez nikogo, ale wciąż podatki powinniśmy zapłacić. Myślę, że dalej będzie taka wymiana anonimowa funkcjonowała, no ale nie w sposób taki, że idziecie do kantoru i sprzedajecie nawet drobną ilość krypto za dwa tysiące złotych i nie musicie pokazać dowodu osobistego. W kantorach będziecie musieli pokazywać ten dowód osobisty.
Czyli rozumiem, że nie będzie już totalnie żadnego, jakby nie będzie opcji, że te tysiąc dolarów czy tam tysiąc euro, tylko w ogóle od każdej kwoty będzie.
Nie będzie.
Okej.
Od każdej kwoty będzie trzeba zawsze pokazywać swój dowód osobisty, ale tak jak powiedziałem, jeśli dwie osoby fizyczne, z których żadna nie jest kantorem i w transakcji nie bierze udziału żaden kantor, żadna firma kryptowalutowa, robią sobie wymianę, no to wtedy nie trzeba pokazywać swojego dowodu.
Jasne.
Kilka, Kilka miesięcy temu dostaliśmy interpretację podatkową, że staking jest opodatkowany, czyli że w momencie, kiedy dostajesz nagrodę, to już trzeba zapłacić podatek na tym tle. Zaskarżyliśmy tą interpretację, wygraliśmy ją w, we Wrocławskim Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym. Wskazano, że staking jest neutralny podatkowo. Ostatecznie ten wyrok jest już prawomocny, także taka informacja dla tych, którzy się obawiali kwestii stakingowych. Nie oznacza to, że każda, że każda zapłata w krypto, że każdy zysk w krypto nie podlega opodatkowaniu już w momencie otrzymania. Tutaj możecie sobie zobaczyć, ja lubię podawać ten przykład. Dla mnie na przykład Binance Simple Earn jest czymś takim, które należałoby płacić podatek już w momencie otrzymania krypto w ramach tego programu, ale chcę Wam powiedzieć z praktycznej strony, w kontrolach nam się to jeszcze nie zdarza, czyli w tych kontrolach oni się zajmują tylko wymianą krypto, fiat, fiat, krypto, a nie analizują tego, z jakiego tytułu dostałeś te kryptowaluty, jeśli chodzi o transakcje spotowskie, no bo Binance Simple Earn jest wskazywane jako transakcja spotowska, oni traktują, że to jest po prostu jakaś wymiana krypto na krypto i nie zajmują się tym tematem, aczkolwiek uwaga, uwaga na pewnego rodzaju tokeny. Część tokenów opartych o złoto w kontrolach mi mówili, że to może być instrument finansowy, może być tak zwany derywat. Często wskazuje się przy tym na przykład na Pax Golda, ale ci z Was, którzy handlują głównymi tymi tokenami, jak na przykład B T C, B N B, E T H i wiele, wiele innych, to oni nie muszą się specjalnie przejmować. Chodzi konkretnie o tokeny związane ze złotem. Na te tokeny bym bardzo zwracał uwagę przy kontrolach. Airdropy, ci z Was, którzy dostają dropy tokenów, uważam, że airdropy
Myślę, że nasza społeczność dosyć dużo airdropów dostaje, także dobrze, dobrze ten temat się znalazł w tej prezentacji.
Tak. Airdropy co do zasady w zdecydowanej większości mogą być traktowane jako darowizny i darowizna, każda poszczegól-, każdy poszczególny drop do wartości pięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote, o, złote, każdy jeden, czyli jak dostaniesz pięć dropów, to każdy jeden, jak nie przekracza tej wartości, może korzystać ze zwolnienia podatkowego. W ramach tego zwolnienia podatkowego no nie płacisz podatku.
Ale i właśnie, jak, jak to, jak to jest interpretowane? Jak to jest interpretowane? Czyli na przykład na, jak dostanę na trzydzieści portfeli, e, po pięć tysięcy, czy na tysiąc pięćset dolarów, to mniej więcej tyle wychodzi, no to w, w każdy, każdy jest do tej kwoty, powiedzmy tam, e, no, tej zasady respektuje.
No. No. Ale powiedz mi, czy to jest od jednej firmy?
Od jednej, od jednej.
Jedna firma daje ci?
Na przykład Starknet, jedna firma, no.
Od jednej? No to wtedy należy... Rozumiem, ale to wtedy należy to zinterpretować, że to jedna firma daje jednemu podatnikowi, bo gdyby to było trzydzieści różnych firm i nawet na jeden portfel, to za każdym razem jest to osobna darowizna.
Mhm. Okej.
Jeśli to jest natomiast jedna firma na jednego podatnika, który nawet ma trzydzieści portfeli, no to wtedy będzie to interpretowane, interpretowane jako sumowanie tych transakcji.
Czaję.
I zgadzam się, od razu wam mówię, czy oni są w stanie to wyłapać? Nie są w stanie tego wyłapać. Ci, którzy jesteście małymi podatnikami, operujecie małymi kwotami, nie ma opcji, żeby wam to wyłapali. Ale jak wyjdziecie do fiatów, zaczniecie kupować ruchomości, nieruchomości o dużych wartościach, to analiza tego przy kontroli, jak będziecie mieli te dochody milionowe, to właśnie wtedy ona się zaczyna. Przy tych mniejszych kwotach oni naprawdę się skupiają przy kontrolach tylko na wymianie krypto, fiat, fiat krypto. Także nie będę tutaj nikogo straszył, że to jest rzecz, którą na pewno zostaniecie skontrolowani i że wam na pewno tą wyłapią. Ja wam mówię, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nikt tego nie wyłapie przy airdropach i nikt się tym nie będzie absolutnie przejmował. No bo popatrzcie, nawet jeśli wy byście dostali airdrop na kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych, to wtedy rozliczenie tego nie będzie specjalnie różne od, pod względem wysokości podatków. Opodatkowanie nie będzie specjalnie różne od zysków kapitałowych, bo ponad dwadzieścia tysięcy złotych, jak dostajemy, dostajemy darowiznę, tam około będę operował okrągłymi kwotami, to wtedy płacisz podatek już w momencie otrzymania tej darowizny i opodatkowanie jest w wysokości dwudziestu procent, więc wiecie, to, że nie zapłaciliście podatku kilka miesięcy wcześniej, tylko zapłaciliście go dopiero na zyskach kapitałowych, jak sprzedacie to na fiaty i że to jest dziewiętnaście, a nie dwadzieścia procent, nie jest takim specjalnym, łakomym kąskiem dla fiskusa, żeby te kontrole na gruncie airdropów były uruchamiane. Tak jak mówiłem, dopiero przy większych podatnikach oni się za bardziej zajmują airdropami. N F T-ki natomiast są pewnego rodzaju pułapką, ale tutaj jest analogiczna sytuacja. W każdym razie N F T-ki są trzy podejścia, jak je traktować, albo jako instrumenty finansowe, albo jako waluty wirtualne, czyli wtedy by były neutralne podatkowo, albo jako prawo majątkowe. Ja się skłaniam do tej trzeciej opcji, że N F T-ki są prawem majątkowym I jako prawo majątkowe rozliczacie to wtedy na picie trzydziestym szóstym na zasadach ogólnych, a nie na picie trzydziestym ósmym. Rozliczenie jest bardzo kłopotliwe, ale znowu najważniejsze dla Was to jest to, że mali podatnicy nie są kontrolowani i tutaj mamy podobny przypadek, dlaczego mali podatnicy nie są kontrolowani, bo jak Ty zamieniasz te swoje krypto, te swoje krypto jako na przykład E T H, jako walutę wirtualną na N F T K i sprzedałbyś tego N F T K na zasadach ogólnych, to ty opodatkowanie masz wówczas dwunastoprocentowe do stu dwudziestu tysięcy złotych, czyli opodatkowanie jest nawet niższe niż na zyskach kapitałowych. Dopiero podatnicy na wyższych kwotach, jakby ktoś handlował N F T K-ami i miałby zysk z N F T ków w wartości załóżmy miliona złotych, to on wtedy powinien zapłacić z tego dochodu trzydzieści dwa procent, a nie dziewiętnaście procent. Znowu jednak, czy nawet duzi podatnicy na N F T są jakoś specjalnie kontrolowani? Nie są specjalnie kontrolowani, bo fiskus nie ma specjalnych zasobów do kontrolowania krypto. Kontrole krypto są stosowane bardzo wybiórczo i bardzo rzadko. Jak dostaniecie kiedykolwiek kontrolę, to zwróćcie uwagę, od kogo ta kontrola przychodzi. Jeśli przychodzi z Urzędu Skarbowego, to nie powinniście, nie powinniście się specjalnie przejmować tą kontrolą, bo urzędy skarbowe nie są wyspecjalizowane i robią te kontrole w sposób dosyć taki łatwy dla podatników. Urzędy celno-skarbowe natomiast już są tymi organami wyspecjalizowanymi i te kontrole są cięższe. Urzędów skarbowych jest w Polsce około pięciuset, urzędów celno-skarbowych jest około pięćdziesiąt w Polsce. Stąd jest też ta różnica w, w stanie kadry pod względem tego, jak bardzo mocno robią kontrolę z zakresu rynku kryptowalut. Jest serwis kryptopity kropka p l. Możecie wejść, jest to taki automat do rozliczania kryptowalut, ale chodzi po prostu o transakcje typu spotowskie, chodzi o transakcje typu wymiana krypto, fiat, fiat, krypto. Na kod tajemnice kryptowalut jest dziesięć procent zniżki, ale jest też tam opcja darmowego rozliczenia krypto w zależności od tego, ile macie transakcji u siebie na koncie, więc możecie sprawdzić i zobaczyć, jak działa.
Okej, a Maciek, powiedz mi, jeżeli ktoś by chciał y, taki bardziej generalnie, no większej pomocy, tak, bardziej kompleksowej obsługi, to jak może Ciebie i Twoją kancelarię znaleźć?
Mhm.
Bo myślę, że to też naszych widzów na pewno będzie interesowało.
Na ostat-, Na ostatnim slajdzie będzie kontakt do nas i w ramach tego kontaktu opiszcie swoją sytuację i czego potrzebujecie. Robimy rozliczenia indywidualne, ale tak jak powiedziałem, te rozliczenia indywidualne, one wtedy są w bardzo zróżnicowanych kwotach. trzy tysiące, siedem tysięcy, dziesięć. W tym roku podatkowym mieliśmy rozliczenie jednego, jednego podatnika, ale to było bardzo skomplikowane rozliczenie za siedemnaście i pół tysiąca złotych netto, ale to zajęło naprawdę kilka dni i zaangażowania dwóch osób, no ale tam było wiele giełd i N F T-ki i tak jak powiedziałem, sytuacja skomplikowana. Zazwyczaj podatnicy są w stanie dokonać sami rozliczenia w ramach kryptopity, a jeśli ta sytuacja jest odrobinę cięższa, to często chcą po prostu skonsultować i mogą się do nas zwrócić i w ramach tej konsultacji wyjaśniamy, jak podejść do każdego przypadku. Wy powinniście się skupić na tym, jakie macie giełdy fiatowskie, gdzie wychodziliście do krypto i czy tam jesteście w stanie zsumować te swoje transakcje pod względem tego, ile wychodziliście do fiatów i w ten sposób wpisać swoje przychody. Często ludzie pytają właśnie, a co jeśli ja w zeszłych latach nie składałem żadnej deklaracji podatkowej, to czy teraz powinienem złożyć te zaległe deklaracje z czynnym żalem? Formalnie tak powinieneś to zrobić, ale tak jak wam powiedziałem, nikt nie dostaje kary za to, że nie złożył tych deklaracji. Dużo podatników na przykład robi sobie taką fikcję i przenosi te koszty z zeszłych lat bez zaległych deklaracji, co jest niepoprawne, ale robią tak, że przenoszą to do aktualnego roku podatkowego, a jak przychodzi kontrola, to stosują się do protokołu z kontroli i po prostu składają zaległe deklaracje zgodnie z protokołem. Jeszcze jeden slajd dosłownie. Jest procedowana nowa ustawa o kryptowalutach, o rynku, rynku kryptoaktywów.
MiCA, tak?
Byłem niedawno... Proszę?
Czy to jest MiCA?
MiCA to jest rozporządzenie unijne, tam jest rozporządzenie MiCA i rozporządzenie T F R i na bazie tych rozporządzeń jest robiona transpozycja do polskiego porządku prawnego, czyli musi być zrobiona na bazie tego polska ustawa kryptowalutowa.
Okej.
O tej polskiej ustawie kryptowalutowej mogliście słyszeć wiele złego, że będą tam jakieś dziwne blokady. Nie będzie tak źle. Ministerstwo Finansów słucha głosu branży. Tak jak mówiłem, byłem ostatnio dwa dni w Ministerstwie Finansów, siedzieliśmy po około osiem dziewięć godzin i szliśmy przepis po przepisie i były, były uzgodnienia branży razem z organami. Był tam między innymi K N F, UODO i wiele innych organów, które się zajmują rynkiem kryptowalut. Nie są wcale aż tak źle nastawieni do rynku krypto. Bardziej muszą się przejmować firmy kryptowalutowe, a nie zwykłe osoby fizyczne, bo te ustawy, ta ustawa głównie dotyczy właśnie firm kryptowalutowych. Dosyć drakońską opłatę chcieli nałożyć na firmy kryptowalutowe, na te drakońskie opłaty byłyby docelowo przeniesione na klientów. No wyobraźcie sobie, że chcieli pół procenta od przychodów, czyli innymi słowy każda transakcja kryptowalutowa byłaby objęta półprocentową w cudzysłowie prowizją dla organu. No ale wycofują się z tego i w najbliższy poniedziałek i wtorek mamy ustalać inną formę, inną bazę wyliczania tej opłaty. Na pewno podwyższy się koszt robienia transakcji kryptowalutowych, ale nie powinno to być pół procenta, powinno być to inne.
Bardzo cenna informacja, bo też właśnie widziałem bardzo dużo straszaków na ten temat, nie? Także fajnie, że to powiedziałeś.
No, bo wiesz, straszaki się łatwo pisze, tak jak często był straszak, że jak handlujesz dużo na krypto, jest to jedyne twoje źródło utrzymania, to że to może być potraktowane jako działalność gospodarcza.
Tak.
Nigdy nie było takiej sprawy nawet na rynku. Ja często przywołuję ten, ten przykład. Trzeba pokazywać, tak jak u mnie na kanale, możecie zobaczyć na Kryptoprawo. Każdy film staramy się, żeby był pokazany screen z konkretnej sprawy, jakieś konkretne orzeczenie, co się wydarzyło podatkowo, prawnie czy księgowo w danej sprawie i na co uważać na przyszłość. Więc nie słuchajcie też magików, którzy lubią lubią wpuszczać w eter informacje, które nie mają związku z prawdą i że ktoś gdzieś coś zasłyszał, ale dodał trzy słowa od siebie i to jest tak naprawdę zupełna nieprawda. Tyle ode mnie. Kontakt do nas na k h g kropka p l i w ramach tego kontaktu proszę głównie o kontakt mailowy, ciężko jest się do mnie dobić telefonicznie. Marta Grzegorczyk, Grzegorczyk jest u nas główną księgową, prowadzimy obsługę prawną, podatkową i księgową, zajmujemy się kryptowalutami, obsługą gospodarczą, C B D, instytucjami płatniczymi, sprawami karnymi. No jest nas około pięćdziesiąt osób łącznie, także jesteśmy dosyć dużą kancelarią. Dzięki wielkie, tyle w kontekście prezentacji.
Dzięki. Komplekso-, czyli kom-, kompleksowe e, usługi, nie? Świadczycie.
Tak jest.
Okej, jeszcze tak to podsumowując, bo w sumie wyczerpałeś większość moich pytań, też o Mikę poruszyliśmy troszeczkę, którą tak gdzieś tam też mocniej ludzie straszyli. E, generalnie mm, ode mnie są takie, takie wnioski, że jeżeli ktoś no prawilnie po prostu e, zarabia i odprowadza te podatki, to za bardzo nie ma się czego bać, a w razie kontroli no to może gdzieś tam liczyć właśnie na taką kancelarię jak wasza chociażby.
Tak.
E, I jeszcze ze swojej strony, no mm, to też do widzów, no, na, jakby w dłuższej perspektywie, no to i tak tych podatków jest cięży, ciężko unikać, z tego względu, że jeżeli będziecie chcieli sobie kupić mieszkanie, kilka mieszkań, samochód nawet, y, nie wiem, cokolwiek o większej wartości, no to siłą rzeczy, jeżeli, nie wiem, jesteś osobą bezrobotną, kupisz sobie auto za trzysta koła, no to będzie i tak, panie, skąd miałeś pan pieniądze, nie?
Zdecydowanie. A niestety w ramach ustawy pitowskiej jest odwrócony ciężar dowodowy, czyli to ty musisz udowodnić, jakie było źródło tego majątku. I nie wystarczy twierdzenie, że a ja to zarobiłem osiem lat temu, bo nawet jeśli zobowiązanie podatkowe jest przedawnione, to i tak musisz uprawdopodobnić to źródło. Także uważajcie po prostu na dziwne zyski z zakresu krypto. Jeśli sprzedacie to w kantorze anonimowo, przyznaję, nikt was nie złapie za rękę, ale w momencie właśnie zakupu większej wartości rzeczy, to wtedy mogą was złapać. Jeśli chcecie żyć za te pieniądze, kupować bułki, pieczywo, tak mówiąc wprost, tak jak powiedziałem, nikt was nie złapie. Chodzi o te rzeczy większej wartości. No a ciężko mi uwierzyć, że ktoś zarobi dwa miliony złotych i do końca życia będzie wydawał tylko i wyłącznie gotówkę. Zapłaćcie uczciwie ten podatek, to jest naprawdę dobre rozwiązanie i to każdemu rekomenduję.
Okej, super, super podsumowanie, także em, linki tutaj do kanału e, Maćka będą w opisie tego filmu, kanał będzie podlinkowany, KryptoPity e, również, także bez problemu będziecie mogli sobie to znaleźć, w opisie tego filmu będą linki. No i co, dzięki Ci, Maćku, za dzisiaj, mam nadzieję, że jeszcze u nas się pojawi, bo naprawdę wyszło to super, jestem zadowolony.
Dzięki. Tak jest. Zobaczymy, zobaczymy się w przyszłości. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.
Okej, super, hej.